Dziadek nasz uwielbiał psoty, bo figle w głowie ma, kto malcem jest. A kto na wsi był, dawno wie już o tym, że nie ma to jak spokojna wieś. Duduś, Ferdek, Tasia i Mela na wsi mają swój ukochany dom. I przygód tak wiele, cały szeroki świat poznać chcą. Wiejskie harce i zabawa, dziadkowych wspomnień słodki czas. Prawie jak w bajce, czy to sen, czy jawa, gdy prosiakiem był dziadek nasz. Kto słuchać chce dziwnych opowieści, niech razem z nami wyrusza tam. Na wszystko to, co w głowie się nie mieści, Duduś ma jak co dnia własny plan. Duduś, Ferdek, Tasia i Mela na wsi mają swój ukochany dom. I przygód tak wiele, cały szeroki świat poznać chcą. Nie ma to jak wieś i lata młode, gdy wszystko było jak cudowny film. Ruszaj, gdy chcesz po nową przygodę, dziadek nasz cofa czas, a my z nim.
Ore. Psoty Dudusia Wesołka. Jajo smoka.
Ej, poczekajcie, dzieci.
Ej, cześć, dziadku.
No dalej, uściskajcie swojego dziadka. No chodźcie, chodźcie. Och, kocham cię, wnuczusiu. Zyziu, a co ty tam ukrywasz za plecami? Pokaż mi to, mały.
Czy ja coś ukrywam?
O-o.
A, <laughs> wybacz, Zyziu, ja ci wierzę, ale wiele innych osób by nie uwierzyło. Lepiej pokaż, co tam masz.
To nasze zwierzątko.
Właśnie widzę. Wiesz, co ci powiem? Niektóre zwierzątka są świetnymi przyjaciółmi, inne nie.
Znaleźliśmy je.
Jest nasze.
To, że je znaleźliście, nie znaczy, że jest wasze. Pamiętam, jak pewnego razu moi przyjaciele i ja znaleźliśmy coś, co wydawało nam się największym skarbem na świecie. Tego dnia polowaliśmy w ruinach starego zamku na smoka.
Nam krzywdę złe smoki nie zrobią.
Choć w bajkach straszyły nieraz.
Gdy wyjrzy smok, złap go za ogon.
No, chyba, żeby chciał zjeść nas.
Chyba żeby chciał zjeść nas.
Uwaga, dzielni rycerze! Zamek jest zajęty przez smoki. Musimy go odzyskać!
Ruszamy!
O, hurra!
Do boju!
Gdzie one są?
Gdzie one są?
Widzicie? Mam ostry miecz! Straszliwe smoki! O! Mój miecz! Muszę go znaleźć!
O.
Gdzie on jest?
Nie mam pojęcia, Duduś go rzucił.
O, chyba jest tam. Przyniosę. Tasia! Ferdek, szybko! Czy widzisz to, co ja?
O rety, jajo!
Jest bardzo duże.
O.
No właśnie, duże jak smocze jajo.
M- myślisz, że to jest jajo smoka?
Pewnie, że tak. W środku siedzi mały smok. O, a,
O. Jeżeli tam jest mały smok, to gdzie jest jego mama?
ona musi być tam.
No, Dudusiu, lepiej ją znajdź i oddaj to jajo, zanim będzie wściekła.
O, jasne. O, tak zrobię. A, to idę. Więc mam iść.
No prędzej, na co czekasz?
Idę. O rety! Nie!
Tam nie ma jego mamy!
Przez cały ranek szukaliśmy mamy smoczego jajka, ale nigdzie jej nie znaleźliśmy. Zdecydowaliśmy, że zwrócimy się do fachowców w sprawach jajek, to znaczy do kur.
E, przepraszam was, e, kury. E, e, która chce wysiedzieć jajko?
A więc to takie jesteście. Trudno, będę musiała wybrać jedną na ochotnika.
O, o. O, o. No daj, Ferdek, ja spróbuję. Cześć! Jestem tylko małym, samotnym jajkiem i bardzo mi zimno. Czy mogłaby pani przyjąć mnie do gniazda i ogrzać, pani kuro?
Oszukałeś tę kurę. Teraz myśli, że jajo smoka to zwyczajne jajko.
Ferdek, ciszej.
O, o rety, nie! O!
Co, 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 co?
Słyszeliście?
Tak, chyba powiedział, że zje twoje kości.
O, nie żartuj sobie. Dobrze.
Powinniśmy znaleźć kogoś innego do wysiadywania.
Hmm. To niesamowite! Zniosłem jajko! A. Czy to możliwe? Kto wie? O, powiedziało mama. Hej, moi drodzy! Zostałem matką! Hej, urządźcie mi przyjęcie z tej okazji! No dalej! Dajcie mi w prezencie kojec, blat do przewijania albo podstawkę do jajka!
Załatwione. Będę ogrzewać jajko, a jak się wykluje, będziemy mieć własnego smoka.
O, on nas śledzi.
Myśli, że jesteśmy jego mamą.
Świetnie. A co mamy zrobić?
E, e, no, nie mam pojęcia.
Trzeba zrobić wszystko, żeby się wykluł. Możemy na zmianę ogrzewać nasze biedne maleństwo. Kto chce być pierwszy? W porządku, ja będę pierwsza. Ale od razu wam mówię, że nie będę tu siedzieć całe popołudnie.
Och, nie martw się, Tasiu, niedługo cię zmienimy.
Hmm? Smok będzie okropnie głodny, jak się wykluje. Poszukamy mu czegoś do jedzenia.
Dobrze.
Co? Nie możecie mnie tu zostawić samej?
Och, nic ci nie będzie, Tasiu. Masz tu trochę wody do picia.
A co, jak się wykluje i mnie zje? Smoki robią takie rzeczy.
O,
O, racja. Lepiej się pośpieszmy i znajdźmy mu coś do jedzenia, zanim się wykluje. Prędzej, Ferdek, idziemy.
tak. Dudusiu, a czy taki mały smok mógłby zjeść Tasię?
Nie. One jedzą tylko królewny.
A, Dudusiu, ale gdzie my znajdziemy królewnę?
Ja jestem królewną, a pewnego dnia będę królową.
W samą porę.
Bardzo mi przykro, ale nie mogę pozwolić, żeby smok zjadł mi siostrę.
O, wy macie smoka? Gdzie on jest?
Pokaż mi! O, chcę go zobaczyć!
Nie, nie możesz go zobaczyć, to zbyt niebezpieczne.
O, pozwólcie go zobaczyć! Nie jestem prawdziwą królewną, nic mi nie zrobi!
O, rety.
Proszę! O, jejku, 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 jejku! Nie powinnam była pić tyle wody. O, mam nadzieję, że oni szybko tu wrócą. O, już nie wytrzymam, muszę iść. Dudusiu, Ferdku, wykluł się!
Rzeczywiście, jajo pękło.
Ale gdzie się podział? Gdzie ten smok?
A gdzie jest Tasia? O, Tasiu!
O nie!
Tasia!
Czy smok może jeść węgiel?
O, Ferdku, on już się najadł.
Aha. Myślisz, że Tasię zjadł na obiad? O, biedna Tasia.
Biedna, biedna Tasia.
Już po Tasi zniknął ślad. Ten smok, okrutny smok ją dzisiaj zjadł. Oblizał się i ruszył w dal. Och, biednej Tasi tak nam żal.
Ach, Ferdek miał prawdziwy talent do układania piosenek, to fakt. Ale groźny smok wciąż był na wolności.
To smok!
O, patrzcie, jest tam.
Widzisz go?
Nie, nie widzę.
Szybko! Szybko, bo nas zje!
Hej, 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 hej! Co się z wami dzieje?
A, Tasia?
To jest Tasia!
Oczywiście, że to ja, a niby kto inny.
A, myśleliśmy, że cię smok.
Chapnął i połknął.
Jaki smok? To znaczy, że wykluł się beze mnie? Aha, siedzi w stodole, Ferdek go widział. Nie można go zostawiać samego, to jeszcze dziecko.
Ech, mówię ci, ofiarowałem jajku najlepsze chwile mego życia. Ach, tak to już jest z dziećmi, wykluwają się i odchodzą. Gdzie jesteś, moje maleństwo? Chwileczkę, to ono! Wszędzie rozpoznałbym to skrzeczenie. To mój mały synek swojej mamusi. A może to kto inny?
Tam! Prawie go mam! Tutaj, tutaj!
Bawi się z dzieciakami w chowanego. Jaki on bystry.
Ojej, ojej, gdzie? Gdzie on jest?
Jak uważasz, powiedz mi, byłem dobrą matką?
Ojej. Schował się. <laughs> O!
Dobra robota. A, ten malec jest wystraszony i głodny. O, o, ej!
Myślę, że jest bardziej głodny niż wystraszony. Dam mu kilka koników polnych.
On nie lubi tego jeść. Ferdek, daj mu trochę węgla.
Uważaliśmy, że skoro smok zionie ogniem, to węgiel najbardziej przypadnie mu do smaku.
Mm. O! Mm. Wiesz, chyba jednak smok nie lubi węgla.
A może spróbuję koników polnych?
O, daj spokój, Mela. Smoki nie jedzą żadnych świerszczy. Smoki są wielkie i straszne. I ogniem i...
I uwielbiają koniki polne. Mama by powiedziała, że najważniejsze, aby mały był w cieple i dużo spał.
Szkoda, że tu w pobliżu nie ma wulkanu. Smoki uwielbiają spać w wulkanach.
Ale w kuchni jest przyjemnie i ciepło. Mama chyba się nie pogniewa.
Dlaczego mam się gniewać? A co tym razem wymyśliliście?
A my tylko... Yy, mamusiu, my...
Nie mów nic, sama zobaczę. O rety!
O!
Ojej!
Co to za poruszenie?
Duduś przyniósł do kuchni pisklę indyka.
To nie indyk. Nigdy nie wpuściłbym indyka do domu.
Chciałbym zobaczyć go na własne oczy.
Tatusiu jest pod stołem.
E, masz rację, synku. To nie jest indyk.
W takim razie co to jest?
No jak to mały smok?
Nie, to piskle łabędzia. Kiedyś będzie z niego wspaniały łabędź.
To mały łabędź?
Zgadza się.
Jesteś pewien, że to nie smok? O!
Tak, łabędź to dziki ptak, Dudusiu. Nie powinien być w domu. Powinien być na wolności z mamą.
Rozumiem. Próbowaliśmy ją znaleźć.
Ech, będziecie musieli szukać jej znów jutro, ale dzisiaj ty możesz być jego mamą.
Ja to potrafię. Jak się masz, maleństwo? O, a... Pamiętacie? Tu znalazłem jajko. Jego mama pewnie jest w pobliżu.
Ale przyjemnie było mieć smoka, prawda?
Nawet jak był łabędziem.
To ona! To jego mama! Chodźcie! Jest tam! Mm, miło było cię poznać, smoku. Będziemy tęsknić. Do zobaczenia.
O, spójrzcie tylko, jaki jest zadowolony, że spotkał mamę.
No, Dudusiu, już pora wracać do
Do widzenia, mój mały smoku.
Muszę wam powiedzieć, że miło było widzieć, jak malec płynie z mamą po stawie.
Więc mały łabędź cieszył się, że wrócił do mamy.
Tak myślę. Tam było jego miejsce.
My też powinniśmy zanieść piskle tam, gdzie jego miejsce. Chodź, braciszku, zaniesiemy je na dwór.
A to ci dopiero para dzikusów, ale ich miejsce jest w moim domu. <laughs>